Są wygodne, są lekkie, są przede wszystkim y, miękkie, że ta podeszwa jest troszeczkę taka, powiedziałabym, łukowata. To ma swoje zalety, ponieważ stawia nas do pionu odnośnie kręgosłupa. Moją pasją była muzyka. Będąc na emeryturze, zaczęłam pracować z seniorami, bo nie wyobrażałam sobie nie pracować. Organizowałam dla nich spotkania muzyczne. Potem zostałam D J-em w pubie, reklamując poezję, wrażliwość duszy, duchowość. Gram już dwadzieścia pięć lat, w ćwierć wieku. Dużo mi przede wszystkim nogi, głowa <laughs> i ręce, ale nogi to są podstawą. Ja stoję na imprezach po sześć siedem godzin. To jest jednak bardzo duży wysiłek. Buty Walkmaxx używam na co dzień, no i na różne okazje. A tych okazji jest mnóstwo. A szczególnie na wiosnę, na spacery polecam model Black Fit. Nie musi człowiek tutaj się męczyć przy zakładaniu, bo wystarczy, że wsunie nogę i one już są, prawda? Więc to jest, to jest ta wygoda. Nawet przy, o, dla osoby starszej, która się musi schylać, prawda?